Tajemniczy statek, który ukrył jedną z największych broni drugiej wojny światowej. W ciemnych wodach Zatoki Gibraltarskiej, gdzie przez całą wojnę mieszały się szum fal, huk dział i strach przed torpedami, unosił się wrak, którego nikt nie brał poważnie. Zardzewiały włoski tankowiec Olterra, stojący po stronie neutralnej Hiszpanii, wyglądał jak zapomniana ofiara pierwszych lat wojny. Brytyjscy marynarze mijali go obojętnie, traktując jak relikt bez znaczenia. Nie wiedzieli jednak, że pod jego pokładem kryło się coś, co mogło wstrząsnąć całym ich systemem obronnym. Ten statek, który z zewnątrz wyglądał jak kupka żelaza, w środku tętnił życiem. W zakamarkach, gdzie dawniej przechowywano ropę, teraz znajdowały się warsztaty, pomieszczenia techniczne i cicha sala z basenem, którego dno otwierało się prosto do morza. To nie był już tankowiec, to był koń trojański, ukryty pod hiszpańską banderą i skierowany przeciwko najpotężniejszej flocie świata. Wszystko zaczęło się od szalonego pomysłu młodego włoskiego oficera, porucznika Licio Visintiniego, członka elitarnej jednostki La Decima Flottiglia M A S. Była to formacja, o której w brytyjskich raportach mówiono z respektem i niepokojem. To oni wynaleźli nowy rodzaj wojny morskiej, cichą, precyzyjną, prowadzoną przez ludzi płynących pod wodą na małych torpedach. Dla Mussoliniego Morze Śródziemne było Mare Nostrum, jego własnym morzem, a La Decima miała być bronią, która uczyni to marzenie rzeczywistością. Ich sukcesy w Aleksandrii, gdzie zniszczyli dwa brytyjskie pancerniki, były tylko początkiem. Teraz mieli zamiar uderzyć w samo serce Royal Navy, w Gibraltar, gdzie Brytyjczycy czuli się nietykalni. Olterra była idealna. Leżała zaledwie kilkaset metrów od brytyjskiej bazy, pod neutralną jurysdykcją, więc nikt nie mógł jej przeszukać. Wydawała się martwa, ale w rzeczywistości była żywa bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Nikt nie przypuszczał, że z tego pozornie opuszczonego statku wkrótce wyruszą ludzie, którzy zmienią bieg wojny morskiej. Czekali tylko na rozkaz, a morze pod ich stopami było gotowe połknąć swoje ofiary. Zanim przejdziesz dalej, napisz w komentarzach, z jakiego miasta oglądasz, żebym mógł zobaczyć, jak daleko dotarła moja historia. Zanim Olterra stała się tajną bazą, Włosi stworzyli coś, czego świat jeszcze nie widział. W cieniu wojny narodziła się jednostka, która miała zmienić reguły walki na morzu, La Decima Flottiglia M A S. Oficjalnie była to formacja marynarki wojennej Regia Marina, lecz w rzeczywistości przypominała laboratorium szaleńców, którzy zamienili zwykłe torpedy w narzędzia niemal samobójczych misji. W jej skład wchodzili ludzie o żelaznych nerwach i duszy hazardzisty, nurkowie, mechanicy, inżynierowie i oficerowie, którzy wierzyli, że człowiek może być bronią potężniejszą niż jakikolwiek okręt. Ich wynalazek Maiale, czyli fatą świnie, był połączeniem torpedy i pojazdu podwodnego, na którym dwóch ludzi siedziało niczym na motocyklu i cicho sunęło w stronę wrogiego statku. Każda z tych maszyn miała ładunek wybuchowy, który można było przymocować pod dnem celu, a następnie odpłynąć przed detonacją.
Brzmiało to jak szaleństwo, lecz działało. W grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku sześciu włoskich komandosów z La Decima wpłynęło do portu w Aleksandrii i unieruchomiło dwa dumne brytyjskie pancerniki H M S Queen Elizabeth i H M S Valiant. To był cios, który wstrząsnął Royal Navy. Od tej chwili Brytyjczycy wiedzieli, że na Morzu Śródziemnym pojawił się przeciwnik, którego nie da się lekceważyć. Licio Visintini był jednym z tych, którzy wierzyli, że sukces w Aleksandrii to dopiero początek. Obserwując ruchy konwojów wokół Gibraltaru, zrozumiał, że nie da się ich skutecznie atakować z zewnątrz. Brytyjczycy mieli zbyt mocną obronę, sieci przeciwtorpedowe i ciągłe patrole. Potrzebna była baza, z której można by działać niezauważenie, najlepiej tuż pod nosem wroga. Tak zrodziła się idea wykorzystania starego tankowca Olterra. Statek, który leżał w hiszpańskim porcie od początku wojny, wydawał się idealny. Był włoski, więc załoga mogła legalnie przebywać na jego pokładzie, a neutralność Hiszpanii chroniła go przed inspekcjami. Dla Visintiniego to była szansa stulecia. Tam, gdzie inni widzieli bezużyteczny wrak, on widział podwodną fortecę. Miał tylko jeden problem. Musiał przekonać zarówno przełożonych, jak i hiszpańskie władze, że jego plan nie jest szaleństwem. Ale w świecie wojny szaleństwo często okazywało się najskuteczniejszą bronią. Polub i zasubskrybuj, jeśli lubisz nasze opowieści. To naprawdę nam pomaga i motywuje do tworzenia kolejnych. Dziękujemy. Ruszamy dalej. Wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku porucznik Licio Visintini wraz z grupą ludzi z La Decima przybył do hiszpańskiego portu Algeciras. Oficjalnie mieli zająć się demontażem i sprzedażą wraku włoskiego tankowca Olterra, który od dawna stał bezczynnie w zatoce. W rzeczywistości ich misja była zupełnie inna. Pod przykrywką cywilnych pracowników i inżynierów mieli przekształcić statek w coś, czego nikt się nie spodziewał. Tajną bazę dywersyjną tuż pod nosem Brytyjczyków. Hiszpańskie władze nie miały powodu podejrzewać czegokolwiek. Włoscy robotnicy codziennie pojawiali się na pokładzie, przynosząc skrzynie z narzędziami i częściami. Oficjalne dokumenty mówiły o pracach konserwacyjnych, a nawet o planie sprzedaży statku na złom. W rzeczywistości skrzynie, które przychodziły w dyplomatycznych torbach z Włoch, zawierały części torped, maski nurków i specjalne urządzenia elektryczne. Dni mijały, a Olterra zaczynała żyć nowym życiem. Pod pokładem, w dawnej przestrzeni ładunkowej, powstały warsztaty techniczne, magazyny materiałów wybuchowych i pomieszczenia dla nurków. Największą tajemnicą był jednak basen, szczelnie zamknięta komora z otworem pod linią wody, który pozwalał na ciche wypuszczanie ludzi i torped prosto do morza.
Z zewnątrz statek wyglądał jak stary złomowiec. Na jego pokładzie widać było zardzewiałe relingi, obdarte burty i kilku robotników z papierosami w zębach. Brytyjscy marynarze z pobliskiej bazy w Gibraltarze patrzyli na ten obrazek z lekkim politowaniem, przekonani, że to kolejny relikt, który nigdy nie odpłynie. Nie wiedzieli, że w środku, za cienką blachą, powstaje coś, co może im zagrozić bardziej niż jakikolwiek okręt podwodny. Visintini i jego ludzie pracowali nocami. Światła gasły, gdy tylko patrol brytyjski zbliżał się do brzegu. Każdy dźwięk był tłumiony, każdy ruch obliczony. Wkrótce Olterra stała się nie tylko statkiem, ale żywym organizmem z własnym rytmem, oddechem i tajemnicą. Jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, tak, prace rozpoczęły się wcześniej, zanim plan w pełni dojrzał, statek był gotowy. Włoska jednostka sabotażowa otrzymała nową nazwę. Squadriglia Ursa Major. To właśnie z jej pokładu miały wyruszyć pierwsze misje przeciwko Royal Navy. Olterra, niegdyś zwykły tankowiec, stała się cichym drapieżnikiem w sercu neutralnej Hiszpanii. Pod powierzchnią spokojnego morza rodziła się broń, której Brytyjczycy nie potrafili nawet sobie wyobrazić. szóstego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Nad Zatoką Gibraltarską wisiała mgła, a brytyjski port, pełen pancerników i lotniskowców wracających z operacji Torch, wydawał się niedostępny dla jakiegokolwiek wroga. Jednak tej nocy z wnętrza starego włoskiego tankowca Olterra otworzył się tajemny właz, a z ciemnej wody wynurzyły się trzy ciche sylwetki. Torpedy Maiale, każda z dwoma ludźmi na pokładzie. Porucznik Licio Visintini wraz z podoficerem Magro płynęli jako pierwsi, mając za cel dumę Royal Navy. Pancernik H M S Nelson. Drugi zespół dowodzony przez podporucznika Celle i sierżanta Leone miał zaatakować lotniskowiec H M S Furious. Trzeci pod dowództwem midshipmana Manisco i podoficera Variniego celował w H M S Formidable. Noc była idealna, cicha, bez księżyca, z lekkim prądem morskim. Mężczyźni w maskach tlenowych i czarnych kombinezonach przesuwali się pod powierzchnią niczym duchy. W ciszy słyszeli jedynie własny oddech i ciche buczenie elektrycznych silników. Ich torpedy sunęły przez ciemność, zbliżając się do lśniących kadłubów brytyjskich kolosów. Nagle morze zadrżało. Brytyjskie jednostki ochronne rozpoczęły rutynowy patrol podwodny. Ładunki głębinowe eksplodowały co kilka minut, mając odstraszyć ewentualne zagrożenia. Visintini wiedział, że każdy wybuch mógł zakończyć jego misję. O drugiej piętnaście ich torpeda została schwytana przez sonar, a chwilę później fala uderzeniowa głębinowego ładunku zmiażdżyła metalową osłonę. Olśniewający błysk, pęknięcie, cisza. Visintini i Magro zginęli natychmiast, stając się pierwszymi ofiarami misji z pokładu Olterry. Drugi zespół został oświetlony reflektorem. Wściekły huk alarmu rozdarł noc. Brytyjczycy otworzyli ogień, a włoscy nurkowie zmuszeni byli zatopić swoją torpedę i ratować się ucieczką.
Po dramatycznym pościgu trafili na amerykański statek handlowy, gdzie zostali schwytani. Tylko trzeci zespół, Manisco i Varini, zdołał zniknąć w ciemności. Ich torpeda dotarła niemal do celu, lecz awaria zmusiła ich do przerwania ataku. Ukryli się, a potem zostali odnalezieni przez hiszpańskie służby i internowani. Brytyjczycy wiedzieli, że zostali zaatakowani, ale nie mieli pojęcia, skąd pochodził cios. Włoscy jeńcy przekonująco twierdzili, że wystartowali z okrętu podwodnego. Nikt nie podejrzewał starego tankowca stojącego obok. Olterra nadal pozostawała niewidzialna. Misja zakończyła się porażką, ale dla Włochów była dowodem, że plan działa. Mimo śmierci Visintiniego duch La Decima nie zgasł. Przeciwnie, dopiero się rozpalał. Śmierć porucznika Visintiniego była ciosem dla całej La Decima, ale w świecie wojny nie było miejsca na żałobę. Dowództwo powierzono człowiekowi, którego nazwisko w środowisku marynarzy brzmiało jak legenda. Ernesto Notari, były mistrz Włoch w nurkowaniu swobodnym. Potrafił wstrzymać oddech na ponad cztery minuty i zejść głębiej niż ktokolwiek inny w jednostce. Był idealnym kandydatem, by kontynuować misję Olterry. Wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, kiedy alianckie konwoje po desancie w Afryce Północnej płynęły w stronę Gibraltaru niemal bez przerwy, Notari postanowił uderzyć ponownie. Tym razem plan był inny. Nie pancerniki, nie lotniskowce, ale statki zaopatrzeniowe. Te, które utrzymywały brytyjską machinę wojenną przy życiu. Noc była burzliwa, deszcz spadał na morze jak tysiące kul, a fale uderzały o burtę Olterry z głuchym rytmem. Dla Włochów to była idealna osłona. Trzy torpedy Maiale, każda z dwoma ludźmi, zsunęły się z wnętrza statku prosto w ciemność. Notari płynął w pierwszej, razem z doświadczonym podoficerem Ario Lazzarim. Drugi zespół tworzyli porucznik Tadini i Matera, a trzeci Cella i Montalenti. Wzburzone morze utrudniało wszystko. Widoczność była prawie zerowa. Prądy morskie zrywały kable i zaburzały sterowność, lecz Włosi parli naprzód. Gdy dotarli do kotwicowiska, w świetle błyskawic majaczyły sylwetki statków handlowych. Notari wskazał cel. Amerykański transportowiec Pat Harrison. Inni obrali Mahsud i Kameratę. W milczeniu zamocowali ładunki wybuchowe na kadłubach, a potem powrócili do Olterry, ledwo żywi, przemoknięci i zmarznięci. O świcie zatoka eksplodowała. Seria detonacji wstrząsnęła Gibraltarem. Pat Harrison został ciężko uszkodzony. Mahsud osiadł na dnie, a Kamerata zniknęła w pianie i dymie. Brytyjczycy byli w szoku. Patrolujący nurek znalazł później resztki sprzętu do nurkowania porzucone na brzegu, co skłoniło ich do błędnego wniosku, że ataku dokonali bojowi pływacy. Nikt nie pomyślał o Olterrze. Statek wciąż stał spokojnie w porcie, a jego załoga udawała, że nic się nie stało. Gdy Brytyjczycy badali wraki, Włosi świętowali po cichu. Po raz pierwszy misja z pokładu Olterry zakończyła się pełnym sukcesem.
Olterra przestała być legendą, stała się realnym zagrożeniem, które mogło uderzyć w każdej chwili i zniknąć, nie zostawiając śladu. Latem tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku Włochy chwiały się na granicy kapitulacji. Na Sycylii trwały alianckie lądowania, a flota Regia Marina cofała się z kolejnych portów. Mimo to ludzie z La Decima Flottiglia M A S nie złożyli broni. W ich oczach Olterra była ostatnią linią oporu, cichą fortecą, która mogła jeszcze raz uderzyć w przeciwnika. Trzecia misja rozpoczęła się nocą z trzeciego na czwartego sierpnia. Ernesto Notari, mimo zmęczenia i świadomości, że wojna dla Włoch praktycznie się kończy, zszedł do wnętrza statku. Razem z podoficerem Andreą Gianolim przygotował torpedę Maiale, której zadaniem było zniszczyć amerykański statek transportowy zakotwiczony w zatoce. Dwa kolejne zespoły miały swoje cele: norweski Torshovdi i brytyjski Stanridge. Morze było spokojne, a niebo bezchmurne, warunki idealne dla sabotażu. W ciszy Olterra otworzyła podwodny właz, a z jej wnętrza wypłynęły trzy Maiale. Cienie dwóch ludzi poruszały się w mroku niczym duchy, przesuwając się pod kadłubami wrogich statków. Notari zbliżył się do ogromnego Liberty Ship. W chwili, gdy Gianoli zamocował ładunek wybuchowy, torpeda zaczęła się niekontrolowanie zanurzać. System balastowy uległ awarii, a urządzenie wciągnęło ich na głębokość ponad trzydziestu metrów. Notari walczył z mechanizmem, próbując odzyskać równowagę. Gdy torpeda wreszcie wypłynęła, znaleźli się zaledwie kilka metrów od celu. Wtedy, jak opowiadał później Gianoli, morze ożyło. Wokół pojawiło się stado delfinów, które towarzyszyły im w drodze do powierzchni, jakby prowadzone przez los. Notari nakazał Gianolemu odpłynąć, sam wrócił, by sprawdzić urządzenie. Kilka minut później nastąpiła eksplozja. Amerykański Harrison Gray Otis rozdarł się na pół. Fala uderzeniowa przeszła przez port, a nad wodą uniósł się słup ognia. Zginął jeden marynarz. Ośmiu zostało rannych. Brytyjski nurek, który zbliżał się do statku, również zginął od detonacji. W tym samym czasie Torshovdi został przecięty na pół, a Stanridge osiadł na dnie. W ciągu jednej nocy Olterra zatopiła ponad dwadzieścia trzy tysiące ton alianckiego tonażu. Gdy świtało, torpedy wróciły do statku, a załoga wyczerpana, lecz triumfująca spojrzała na siebie w milczeniu. Wiedzieli, że to może być ich ostatnia akcja. Świat wokół nich się zmieniał, front przesuwał, a politycy w Rzymie szykowali się do kapitulacji. Ale tej nocy w cichych wodach Gibraltaru Olterra była królową wojny. ósmego września tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku Włochy podpisały rozejm z aliantami. W całym kraju panował chaos. Część jednostek marynarki próbowała uciekać do portów kontrolowanych przez Brytyjczyków. Inni wciąż walczyli u boku Niemców, nie wiedząc, komu ufać. W tym samym czasie w spokojnej zatoce Algeciras załoga Olterry zamarła w ciszy.
Wiedzieli, że ich misja dobiegła końca. Wieść o kapitulacji dotarła do nich przez radio. Dla ludzi z La Decima był to cios gorszy niż jakakolwiek głębinowa bomba. Statek, który przez tyle miesięcy był ich domem, warsztatem i twierdzą, nagle stał się pułapką. Brytyjczycy w Gibraltarze wiedzieli już, że coś niezwykłego dzieje się po drugiej stronie zatoki. Ostatnie eksplozje, zniszczone statki, tajemnicze ślady, wszystko wskazywało, że wroga baza musi znajdować się bardzo blisko. Przez kilka dni Olterra milczała. Nikt nie wypływał, nikt nie odzywał się przez radio. Hiszpańskie władze, nie chcąc ryzykować dyplomatycznego skandalu, ograniczyły dostęp do portu, ale Brytyjczycy zaczęli naciskać. Ich obserwatorzy z lornetkami śledzili każdy ruch na pokładzie. Pewnego ranka w zatoce pojawiła się grupa brytyjskich oficerów z hiszpańską eskortą. Oficjalnie mieli dokonać inspekcji statku pod pretekstem bezpieczeństwa neutralnych wód. W rzeczywistości szukali dowodów na to, że Olterra była czymś więcej niż opuszczonym wrakiem. To, co znaleźli, przeszło ich oczekiwania. W dolnym pokładzie natrafili na metalowe fragmenty torped, maski tlenowe, dziwne cylindryczne pojemniki i, najważniejsze, otwór w burcie, ukryty tuż pod linią wody. Kiedy nurkowie zeszli, odkryli basen techniczny z włazem prowadzącym prosto w morze. Brytyjski dowódca nie mógł uwierzyć, że przez dwa lata mieli pod nosem w pełni działającą tajną bazę sabotażową. Olterrę natychmiast przejęto i odholowano do Gibraltaru. Brytyjczycy przez wiele tygodni analizowali każdy jej fragment, próbując zrozumieć, jak to możliwe, że statek stojący na widoku potrafił prowadzić tak precyzyjne operacje bez wykrycia. Dla włoskiej załogi wszystko się skończyło. Statek, który przez tak długi czas był symbolem odwagi i sprytu, teraz stał bez życia przy nabrzeżu Royal Navy. Jego tajemnica została odkryta, a jego misja dobiegła końca. Po kapitulacji Włoch Olterra została przetransportowana do Gibraltaru. Tam w dokach Royal Navy brytyjscy inżynierowie przez tygodnie rozbierali jej wnętrze, analizując każdy przewód, każdą rurę, każdy kawałek metalu. Byli zdumieni, jak coś tak niezwykłego mogło działać w środku neutralnego portu przez prawie dwa lata, nie budząc żadnych podejrzeń. W środku znaleziono nie tylko elementy torped i sprzętu nurkowego, ale też dokumenty, schematy i dzienniki, w których Włosi skrupulatnie opisywali swoje akcje. Dla Brytyjczyków był to materiał wywiadowczy bezcenny. Po raz pierwszy mogli zrozumieć, jak działała La Decima i w jaki sposób udało im się przeprowadzić tak śmiałe operacje. Statek, który jeszcze kilka tygodni wcześniej był symbolem odwagi, teraz stał się eksponatem. Brytyjscy marynarze zwiedzali jego pokład z ciekawością, a zdjęcia tajnych pomieszczeń obiegły europejską prasę. Włoscy oficerowie internowani w Hiszpanii czytali o tym z goryczą. Ich największe dzieło stało się trofeum wroga.
Po zakończeniu wojny Olterra wróciła do Włoch. Przez kilka lat służyła jako magazyn i statek szkoleniowy, ale nikt już nie patrzył na nią z dumą. Była jak duch przeszłości, przypomnienie o epoce, w której odwaga i desperacja mieszały się ze szaleństwem. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku została ostatecznie zezłomowana. Jej stal, przetopiona i zapomniana, trafiła do cywilnych statków i konstrukcji, które już nigdy nie zobaczyły wojny. Tymczasem ludzie z La Decima stanęli po przeciwnych stronach historii. Jedni wierni Mussoliniemu dołączyli do nowo utworzonej Republiki Włoskiej na północy, współpracując z Niemcami aż do końca wojny. Inni przysięgli wierność królowi Wiktorowi Emanuelowi trzeciemu i walczyli u boku aliantów, paradoksalnie przeciwko własnym dawnym towarzyszom. Dla nich Olterra była już tylko wspomnieniem, miejscem, gdzie marzenie o potędze Włoch zderzyło się z rzeczywistością historii. Po wojnie świat włoski podzielił się tak samo, jak podzielili się ludzie z La Decima. Jedni wrócili do domów, inni trafili do więzień, a jeszcze inni, wciąż w mundurach, lecz bez państwa, któremu mogli służyć, zniknęli w chaosie powojennej Europy. Ci, którzy pozostali wierni Mussoliniemu, trafili pod dowództwo nowego reżimu, faszystowskiej Republiki Włoskiej na północy, stworzonej przez Niemców. Walczyli tam, często już bez nadziei, próbując bronić wizji, która umierała razem z ich krajem. Dowódcy tacy jak komandor Junio Valerio Borghese, nazywany Czarnym Księciem, przeszli do historii jako symbole nieustępliwości, ale też kontrowersji. Po wojnie Borghese uniknął śmierci, choć wielu z jego podwładnych nie miało tyle szczęścia. Część rozstrzelano za zdradę, inni zostali skazani na wieloletnie więzienie. Tymczasem druga część formacji, ta wierna królowi i nowemu rządowi w Rzymie, została włączona do tak zwanej Regia Marina Cobeligerante, włoskiej marynarki sprzymierzonej z aliantami. Paradoksalnie ci sami ludzie, którzy przez lata walczyli z Brytyjczykami, teraz szkolili się razem z nimi. Z biegiem lat dawne wspomnienia o zdradzie i braterstwie zaczęły się zacierać. Wojna minęła, ale duch La Decima nie umarł. W latach pięćdziesiątych włoska marynarka postanowiła odbudować swoje siły specjalne. Z ruin, z doświadczenia dawnych komandosów i z pamięci o Olterrze narodziła się nowa jednostka COMSUBIN, czyli Comando Subacquei e Incursori. To właśnie oni przejęli dziedzictwo ludzi, którzy nie bali się płynąć w ciemność z bombą przyczepioną do torpedy. Dziś ich szkolenie, technika i duch są kontynuacją tradycji La Decima, już nie w służbie faszystowskiej ideologii, lecz w imię odwagi, precyzji i honoru.
Ci, którzy przeżyli wojnę, rzadko o niej mówili. Spotykali się czasem w małych portowych tawernach, patrząc na morze, które kiedyś było ich polem bitwy. Niektórzy z nich mówili, że kiedy nocą fale biją o brzeg, można jeszcze usłyszeć ciche echo ich torped, wypływających z ciemnego kadłuba Olterry. Dziś o Olterrze pamiętają już tylko nieliczni, nie ma jej w portach, nie widać jej kadłuba, nie słychać silników ani odgłosu stali. Ale w historii marynarki wojennej ten statek pozostał jak cień, cichy, nieuchwytny, przypominający, że wojna to nie tylko pancerniki i bomby, lecz także odwaga garstki ludzi, którzy potrafili wykorzystać wrak do stworzenia broni. Gdy brytyjscy historycy po latach badali archiwa, wielu z nich nie mogło uwierzyć, że przez ponad dwa lata w zasięgu ich wzroku działała tajna baza sabotażowa. Włoski tankowiec, który miał być złomem, okazał się jednym z najbardziej niezwykłych projektów drugiej wojny światowej. Olterra nie była potężna, nie miała dział ani pancerza, ale miała coś, czego często brakowało największym okrętom. Inteligencję, kamuflaż i ludzi gotowych umrzeć w ciszy, bez fanfar, pod wodą. Dla Włochów to historia dumy i bólu jednocześnie. Ci, którzy stworzyli La Decima, pokazali światu, że pomysłowość może być potężniejsza niż siła, a tajemnica skuteczniejsza niż tysiąc dział. Ale zapłacili za to najwyższą cenę – śmiercią, zapomnieniem i milczeniem. Dziś, kiedy nurkowie COMSUBIN schodzą pod wodę w nowoczesnych kombinezonach, wiedzą, że ich tradycja narodziła się w ciemnym kadłubie starego tankowca w hiszpańskim porcie. Olterra była ich początkiem, ich legendą, ich duchowym okrętem matką. I może właśnie dlatego, gdy morze jest spokojne, a woda odbija światło księżyca, wydaje się, że gdzieś tam, pod powierzchnią, wciąż czuwa jej cień. Cień statku, który przez lata oszukiwał świat i walczył w milczeniu. Jeśli ta historia cię poruszyła, zostaw po sobie znak. Polub ten film, napisz w komentarzu, co sądzisz o odwadze ludzi z La Decima i zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych niezwykłych opowieści z historii mórz i oceanów.